W tej lekcji poznasz drugi, najważniejszy włoski czasownik. Jest to czasownik avere, który oznacza mieć. Spójrzmy teraz wspólnie na jego odmianę. Io ho, tu hai, lui, lei ha. Jak widzisz, nie czytamy tutaj literki H. Powtarzaj za mną. Io ho, tu hai, lui, lei ha. Idziemy dalej. Noi abbiamo, voi avete, loro hanno. A teraz powtarzaj. Noi abbiamo, voi avete, loro hanno. Jak widzisz, literka H zniknęła dla noi oraz voi. A to dlatego, że często w języku włoskim noi i voi, czyli my i wy, mają dość regularną formę, nawet wtedy, gdy czasownik jest nieregularny. Nie zawsze, niestety, ale często faktycznie tak jest, więc w sumie to jest nawet pomocne, gdy będziemy uczyć się kolejnych czasowników nieregularnych. A teraz spróbujmy powtórzyć jeszcze raz, bez ściągi. Powiem osobę, oczywiście po kolei, dam Ci czas na odpowiedź, a potem ja powiem, jak wygląda prawidłowa odmiana. Więc io, ho, tu, hai, lui, lei, ha, noi, abbiamo, voi, avete, loro hanno. Jeżeli potrzebujesz więcej czasu, powtarzaj, powtarzaj do skutku. A teraz przejdźmy do kilku przykładów, w których wykorzystasz czasownik avere. Pierwsze pytanie, które zawsze na kursach się pojawia, to ile masz lat? Oczywiście, że wykorzystamy tutaj czasownik mieć, czyli właśnie avere. Czy wiesz, jak to się mówi po włosku? Poprawna odpowiedź to quanti anni hai. I tutaj uwaga na wymowę, wypowiadamy te podwójne literki. Quanti anni hai. Ile masz lat? I mogę na przykład odpowiedzieć ho 32 anni, czyli dokładnie tak jak po polsku, mam 32 lata. Nie stosujemy tutaj czasownika być, tak jak w języku angielskim. Tutaj włoski jest podobny do języka polskiego. Oczywiście czasownika mieć możemy też używać wtedy, gdy chcemy zapytać kogoś, czy coś ma, albo gdy po prostu chcemy opowiedzieć o tym, co mamy lub czego nie mamy. Więc możemy też zapytać hai fratelli, czy masz rodzeństwo, bo fratelli to nie tylko bracia, ale także rodzeństwo. Więc po prostu hai fratelli I jak widzisz, pominęłam tutaj tu. Tak jak mówiłam też na poprzedniej lekcji, tu nie musimy używać zaimka, jeżeli właśnie nie chcemy tego jakoś wyjątkowo podkreślić. Więc hai fratelli w pełni wystarcza i to jest pytanie kierowane do Ciebie. Jak odpowiesz? Możesz odpowiedzieć na przykład, że nie masz rodzeństwa. No, non ho fratelli. No to jest nie, takie, które bezpośrednio odpowiada na pytanie, tak albo nie. Natomiast to drugie, non, to już jest negacja, która występuje przed czasownikiem, gdy chcemy właśnie stworzyć zdanie przeczące. Non ho oznacza nie mam. Non ho fratelli, nie mam rodzeństwa. A jeżeli masz rodzeństwo, to możesz powiedzieć sì, ho un fratello e una sorella. Tak, mam brata i siostrę. Albo ho una sorella. Po prostu mam siostrę. Albo jeżeli masz dwójkę braci, to na przykład powiem ho due fratelli. Odmieniamy oczywiście wtedy do liczby mnogiej. A teraz napisz 6 zdań z czasownikiem avere i wykonaj ćwiczenia, które przygotowałam. Pamiętaj, aby te zdania były jak najbardziej rozbudowane, jak na Twoje możliwości oczywiście. I jeżeli brakuje Ci jakiegoś słówka, to śmiało dopytuj lub sprawdź sobie to w słowniku. Ta lekcja pochodzi z kursu, który znajduje się na platformie Klub Włoskiego. Wskakuj na klubwloskiego.pl i przetestuj go za darmo.